Witajcie kochani, dzisiaj zacznę od takiego pytania. Czy myślisz, że poprzez swoje działania możesz w stu procentach zmienić to, co na zewnątrz i w stu procentach zmienić świat? Czy myślisz, że robiąc więcej i więcej i więcej, jesteś w stanie bardziej wpłynąć na to, co na zewnątrz, na swoje życie? No właśnie, jak to, jak to u Was jest? Ja z takiej właśnie swojej kobiecej perspektywy mogę powiedzieć, że takim wyzwaniem na przykład jest mieszkanie, dom, prawda? Ogarnianie tego wszystkiego wokół i możesz robić i więcej. I czy myślisz, że jak będziesz więcej sprzątać i więcej porządkować i kontrolować to wszystko, czyli ty jesteś w stanie zmienić na przykład całe życie rodzinne. E, czy ja nie mówię o tym, że trzeba być jakimś bałaganiarzem i brudasem, do tego nie namawiam, ale to jest takie fajne pole właśnie kobiece, czy jakby, bo, bo my kobiety często właśnie potrafimy wchodzić w tą nadmiarowość, jak już wejdziemy w ten dom i te wszystkie tu układanie, to robienia, tu mam jeszcze prania, tu mam jeszcze tam obiad, a tu się coś psuje, trzeba to przerobić, te owoce, a tam coś tam dziecko chce, a psa trzeba wyprowadzić i w zasadzie można tak gonić cały dzień. I teraz skąd bierze się to gonienie? No najczęściej właśnie z lęku, to jest też takie ucieczkowe. I bieganie, i to jest takie też bieganie jakby w różnych kierunkach, to jest taka toksyczna energia kobieca. Mężczyźni robią to zupełnie inaczej, to uciekanie, wchodzą y, nadmiarowo na przykład w pracę. To teraz nie chodzi o to, żeby przestać robić te wszystkie obowiązki, bo one są po prostu potrzebne do naszego takiego podstawowego tutaj życia. Natomiast przyjrzyj się, jak coś robisz, czy robisz to z miłością. Tutaj dzisiaj powiesiłam sobie właśnie serca, bo mówi się, że kuchnia to jest serce domu. I często jest tak, jesteśmy tak programowani, że żeby coś osiągnąć, żeby coś się zadziało, my musimy zmieniać to, co na zewnątrz. Ta cywilizacja uczy, że ty jak będziesz robił więcej, więcej wysyłał na przykład maili, więcej pracował, to większy sukces osiągniesz. Jak będziesz więcej sprzątać, to po prostu twój dom będzie czysty. Jak będziesz tam robić różne rzeczy, to po prostu wpłyniesz Em, polepszysz coś, tak? Wpłyniesz na swoje życie. Owszem, nie chodzi o to, żeby leżeć na kanapie, chyba że jednia zapragnęła, że to jest właśnie twoja droga i ty masz właśnie leżeć na kanapie i tylko kreować po prostu ze swojego wnętrza to, co się zadziewa, czy dawać światło. Jeżeli e, głęboko czujesz, że to jest właśnie twoja droga, no to tak zostaniesz poprowadzony i też dostaniesz takie znaki e, na zewnątrz. Natomiast jednak em, najczęściej coś mamy robić tutaj, tak? W jakiś sposób tego Boga w sobie dawać światu. I o co w tym chodzi? My jako całość jesteśmy tą jednią, tym Bogiem, jakkolwiek to nazwiesz. Tym jednym, który doświadcza w tym świecie, który pragnie doświadczać światła, miłości siebie w różnych przestrzeniach. I teraz jeżeli ty już trafiasz do tego świata, już tu trafiłeś i jesteś, to nie chodzi o to, że możesz zmienić wszystko wokół i że ty masz wypucować wszystko wokół, <laughs> tak? Bo takie są zasady tutaj tego świata, że jest kurz, ktoś przychodzi, chlapnie, coś zostawi, coś z jakiś pyłek z niego spadnie. Jednia pragnie, żebyś ty jako ta jednostka, ta jako jego część do, doświadczał, doświadczała tylko tego, co jest potrzebne tobie do pójścia dalej. Nie musisz zbawiać całego świata wokół. Masz po prostu przejść przez ten, przez ten świat, przez to doświadczenie, robiąc tylko te najpotrzebniejsze rzeczy, żeby rozpuszczać złudzenia, żeby pozostawiać to, te przekonania właśnie, których tu się nabawiliśmy, wchodząc w ten świat, bo my wchodząc w ten świat zapomnieliśmy, co jest prawdą i czym my jesteśmy, tak? Zapomnieliśmy o tym, że my jesteśmy jednią i że to jest pewnego rodzaju złudzenie, to jest trochę jak gra komputerowa, do której wchodzimy, tu są pewne zasady i teraz my w stu procentach tych zasad nie jesteśmy w stanie zmienić, jako jednostka, tak? Dlatego, że na przykład y, ktoś jeszcze czegoś potrzebuje doświadczyć, żeby się czegoś uczyć. I to może być po prostu na różnych poziomach. Nie możesz mu odmówić tego. Dlatego nie zawsze wszystko zależy od nas. Nie biegać, nie szukać nadmiarowości, więcej, więcej, lepiej, lepiej, tak? I przyglądać się w sobie w głębi, co tak naprawdę ja mam robić, gdzie ja mam pójść, co duch wewnątrz mnie, gdzie, mnie, gdzie on mnie przywołuje.
Bo jak się tak w zasadzie spojrzy na ten świat, to on jest po prostu kompletnym szaleństwem. Tak jakby sta-, stańcie sobie tak z boku i nawet gdzieś na ulicy ruchliwej zobaczcie, jak ludzie biegają po prostu w różnych kierunkach. Sami nawet nie wiedzą tak naprawdę, gdzie oni biegną. Oni po prostu z tej podstawy swojej, tego, mm, tego lęku, który jest właśnie w czakrze podstawy, oni po prostu czują, że gdzieś mają iść, coś robić, ale nie potrafią się zatrzymać i zobaczyć, gdzie to ma być. <laughs> A może ja mam tylko usiąść teraz, tak? Może mam usiąść, napić się herbaty. Może masz dzisiaj zrobić połowę rzeczy mniej, niż zaplanowałeś, zaplanowałaś. Tak ważne jest to, w jakiej energii my to wszystko robimy. Często też łapię się na tym, że nie zauważam, kiedy przechodzę z tego takiego flow, że po prostu płynie, robię i może nawet czasami trzeba robić coś szybciej i ma być tych, e, działań więcej. Ale tu musi być właśnie wyczuwalny ten duch, że to jest w takim połączeniu z duchem, że to jest na takiej lekkości. Właśnie najlepszy test, czy tobie jest lekkość, czy już jest na przykład ciężkość. I to jest jak my zaczynamy wchodzić w ten kołowrotek, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, nauczeni, w zasadzie uzależnieni nawet, to nie zauważamy tego, że pojawia się w nas ciężkość i takie później to umęczenie i też na pewno wiele kobiet, y, przyzna, że jest właśnie takie umęczone tym harmidrem, tą wielością tych zadań. E, to też jest oczywiście energia kobieca, ta, y, wielość, ale też, y, bez przesady, tak? W tym potrzebuje być też harmonia. I nawet to, to ciasto, które tam się piecze w tym piekarniku, ono ma być zrobione właśnie w takim spokoju i z miłością, tak? Tak samo twoja kobiecość, ta właśnie twoja wewnętrzna bogini. I tutaj też was zapraszam na, na warsztat, y, Twoja wewnętrzna bogini, gdzie będziemy się łączyć właśnie z tą zdrową kobiecością, żeby doświadczyć takiego spokoju, takiego osadzenia w tym, że ja jako kobieta nie muszę biegać w różne strony, robić, robić, bo taki jest wzorzec, że muszę spełnić, e, tutaj taki obowiązek, em, tu muszę się spełnić jako, e, żona, tu się muszę spełnić jako matka, tu się jako spełnić jako pani domu, e, tu jako kobieta, e, Czy jako sportowiec, <laughs> powiedzmy tak, zadbać o siebie. I jeszcze tu zawodowo, a tu mam jeszcze hobby, tego jest tak dużo, i, ale wszędzie oczywiście to szczególnie w Polsce myślę, że doskwiera kobietom, a oczywiście wszędzie muszę być doskonała. Nawet dzisiaj miałam takie zdarzenie, patrzę, dziecko ma brudne buty. Nie zauważyłam tego wczoraj. Idzie w brudnych butach do, do przedszkola, no, no nie dopilnowałaś tego, prawda? <laughs> Od razu jest, no tego nie dopilnowałaś, tamto, tamto, siamto <laughs> zrobiłaś, ale tego nie dopilnowałaś zawsze. Oczywiście zawsze się coś takiego znajdzie. No i przychodzę w przedszkolu, inna kobieta właśnie, patrzę, dziecko ma naprawdę czyste te buty, a ona właśnie narzeka, a tu się już znowuż ubrudziłeś, a ja ci to czyściłam i cały czas utyskuje, cały czas narzeka i mówi, a to zrobiłeś, a tu psociłeś i tak dalej, a widzę, że ten chłopiec po prostu on jakby wchodzi, realizuje jej plan, tak? Czyli on jest taki nieznośny, ciągle coś psoci, ale ona jakby cały czas go programuje. Ja się myślałam, kurczę, to nieważne są te buty. Zauważyłam, jak będzie na to przestrzeń, to po prostu zostaną wyczyszczone, ale ważniejsze jest to, czy ja jestem w pokoju, tak? Czy ja poprzedniego wieczoru dziecku dałam uwagę, czy ja byłam w pokoju, czy była po prostu radość i miłość, tak? To jest ważniejsze niż żeby tak po prostu <laughs> wszystko było super na zewnątrz poukładane. Czuję, że właśnie w nas kobietach jest taki ciężar i taka nadodpowiedzialność i robienie zbyt wielu rzeczy i branie na siebie zbyt wielu rzeczy, ale też niedbanie, niedbanie o twój wewnętrzny stan, tak? Niedbanie o twoje połączenie z jednym. Będziemy miały właśnie na warsztacie taką okazję, żeby poczuć, tak? Poczuć taki pokój w sobie. I też ta kobiecość, ona właśnie tak dojrzewa, tak? Do, wyrasta jak to ciasto, ale do tego, prawda, trzeba czasu. Tak? I tak samo w tobie, po prostu w pewnym momencie robisz, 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 robisz to ciasto, wykonujesz jakieś czynności, a później sobie patrzysz, jak ono rośnie. I wysyłasz mu miłość i jesteś w takim dobrostanie. Mam takie poczucie, że też, że mężczyznom jest y, łatwiej, jest więcej w tej stabilności w nich. Łatwiej im y, po prostu iść się jakoś wyciszyć, a u kobiety ten umysł to po prostu jest tu, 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 wszystko, prawda, tysiąc rzeczy. Nie? I my naprawdę potrzebujemy kobiety się zatrzy- potrafić zatrzymywać w tych swoich działaniach. Wyczuć ten moment, Kiedy ty już przechodzisz z flow, z tego płynięcia, z tej kreacji, z tej boskiej energii, połączenia z jednią, kiedy ty wchodzisz w kołowrotek i robienie, robienie, robienie jak robot, bo też to tak nazywam, że to też tak mi się kojarzy, że ja jak zauważam w, u siebie, że już jestem robotem, no to właśnie trzeba usiąść, herbatki się napić, odpocząć, posłuchać sobie czegoś, jakiegoś przekazu, na przykład drogi do Boga, albo po prostu pomedytować. I jest niesamowite, jak um, mogłoby się wydawać, że jeżeli ja będę robić więcej, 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 to że jakby efekt będzie lepszy na zewnątrz. Kompletnie nie tak, bo prawdopodobnie zrobię mnóstwo rzeczy, które na przykład będą w ogóle niepotrzebne, albo po prostu zrobię je źle, popełnię jakiś błąd. I to, co może kiedyś, w jak, mając niższą świadomość, będąc bardziej właśnie w tych programach matrixowych, rzeczywiście to miało jakieś większe działanie. Tylko że to wszystko jest do czasu, bo my gdzieś zawsze w tym robieniu, robieniu więcej, więcej, my zawsze docieramy do jakiegoś, do jakiejś ściany. I na pewno osoby, które właśnie dotarły do jakichś problemów zdrowotnych, do jakichś wypaleń życiowych czy zawodowych, widzą, że no po prostu to jakby nie działa w nieskończoność. To jest gdzieś limit, który wyczerpujemy i później to działanie potrzebuje czerpać z czegoś innego zupełnie, właśnie z tego wewnętrznego spokoju w tobie. Z tej twojej wewnętrznej bogini. Ona wie, ona, ona nie musi szaleć na zewnątrz, ona się nie musi urobić, tylko ona może kwitnąć, tak? I jak trzeba, no to zrobi bardzo dużo rzeczy, ale to będzie na takim flow. Ale potem jest ten moment, kiedy ty potrzebujesz właśnie usiąść i odpocząć. I złapać tą stabilizację takim fajnym, taką fajną rzeczą, która um, właśnie uziemia i stabilizuje, jest chociażby joga. Albo właśnie pójście gdzieś do natury, spacer z psem. Cokolwiek, co cię tak właśnie osadza, żeby wyjść po prostu z tego mętliku, który jest w głowie i tego szaleństwa i tego robotycznego robienia. I właśnie odkryjemy, z jakiej energii my możemy w cudowny sposób kreować swoje życie. Z właśnie tego połączenia z jednią, ale to nie chodzi też o teorię, bo teoria tutaj jest, tylko chodzi o to, żebyśmy mogły głęboko, głęboko wejść w siebie, połączyć się z tym I wytworzyć nowe wzorce, tak? Poczuć. Jeżeli ty to poczujesz, jeżeli dasz sobie ten jeden dzień, te kilka godzin przestrzeni, żeby pobyć w czymś zupełnie innym niż ten kołowrotek, który jest na co dzień, to nauczysz się, jak właśnie wchodzić w ten stan połączenia z Bogiem, ten stan spokoju. Jak dopiero z tego stanu decydować, czym masz się dzisiaj zająć, a co masz odpuścić, tak? Chodzi też takie zaufanie w sobie, że ta moja wewnętrzna bogini, czy ten mój wewnętrzny głos, jeżeli jesteś mężczyzną, no to ten twój wewnętrzny głos, on doskonale wie, co ty masz teraz robić. I jeżeli ty w tym momencie masz odpocząć, to on doskonale wie, że ty masz teraz odpocząć. Czy masz wziąć kilka oddechów i dopiero z tego uspokojenia się, takiego zrestartowania się, możesz działać dalej. Zapraszam Was do Wrocławia na warsztat Twoja wewnętrzna bogini dwudziestego pierwszego maja. Jest to niedziela, na pewno będziemy się dobrze bawić i odkrywać to, co w nas. I dla każdej z nas ta droga do jej wewnętrznej bogini, do jej połączenia z tym swoim wewnętrznym prowadzeniem żeńskiej energii będzie zupełnie inna. I też ta kobiecość, to jak w jaki sposób ty będziesz tą kobiecość swoją przynosić do świata na zewnątrz, w jaki sposób będziesz wyrażać tą swoją wewnętrzną boginię, to też jest indywidualne. I my często próbujemy kobiety się dopasować do pewnych kanonów kobiecości, czyli właśnie tak jak na przykład tutaj przykładowe ciasto, tak, że kobie-, jak kobiecość, no to zawsze nasze mamy, babcie płaty ciasta piekły i to kojarzyło nam się właśnie z takim domowym ogniskiem, ale może niekoniecznie to będzie najważniejszy element twojej kobiecości, wyrażania twojej kobiecości. To są takie kanony. Ja na przykład, mi na przykład to ciasto wyszło średnio, <laughs> przyznam się. Ja lubię pewne ciasta robić, ale to nie jest coś, co ja bardzo kocham i to nie jest coś, w czym ja się w pełni spe-, spełniam i w pełni pragnę s-, wyrażać swoją kobiecość.
I dla jakiejś innej kobiety może być to coś, co właśnie to będzie szło jej z pełną lekkością, dlatego że ona to kocha i to jej wychodzi. A jeżeli tak naprawdę w głębi serca tego nie kochasz, to to prawdopodobnie nie jest droga, poprzez którą ta twoja kobiecość chce się wyrażać. Dlatego właśnie i warsztaty, czy twoja praca na co dzień, odkrywanie i taka otwartość na to, na to doświadczanie, w jaki sposób ja lubię i chcę wyrażać swoją kobiecość, jak chcę być prowadzona wewnętrznie, to jest właśnie twoje zadanie. To odkrywanie i też otwórz się na to, że może się okazać, że pewnych kanonów ogólnie przyjętych kobiecości nie będziesz spełniać, nie masz wcale ochoty i wcale nie musisz ich spełniać, a będziesz to robiła na przykład w sposób e, zupełnie inny na, nawet niż twoja mama czy babcia, tak? E, może wniesiesz coś zupełnie nowego do tego świata, coś, co przekracza te kanony i to będzie dużo bardziej wartościowe niż upieczenie tego ciasta. Nie zmuszajmy się do czegoś, czego nie lubimy, tylko z miłością, z miłością. I tu właśnie mam kubek pełen miłości. Może na przykład uwielbiasz herbaty i chcesz kogoś ugościć jakąś pyszną herbatą i to będzie lepsze niż to przysłowiowe ciasto, tak? Ważniejsza będzie ta atmosfera, w której się spotkacie, niż napinanie się, żeby zrobić coś, czego na przykład nie lubisz. Oczywiście ten przykład jest jedynie przykładem, to mogą być różne, różne inne kwestie. Pozdrawiam Was serdecznie, pięknego dnia. Do zobaczenia.